Ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out.
Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA piętnaście Ultimate Team, odcinek trzeci bodajże. I tutaj tak samo jak w przypadku sezonów, mm, czyli że trochę zmienimy tą formę odcinków, ponieważ... Co? Ponieważ co? E, ponieważ trochę za dużo tego było, za długie te odcinki były może trochę zbyt męczące do oglądania i będę wam pokazywał również tak dwa mecze w odcinku, co myślę, że też e, trochę mm, przyspieszy częstotliwość pojawiania się tych odcinków, no one się pojawiać częściej, myślę, że tak może się stanie. No i nastąpiły zmiany w składzie, ale to nie ten skład. Oczywiście to jest skład do grania pucharów jednego gracza i w ogóle wszystkiego innego gracza, żeby zarabiać coinsy na nowych zawodników takich jak Karim Benzema i Luka Modric. Ale Modric chyba dzisiaj jeszcze nie zagra. Znaczy w tym meczu nie zagra, bo dzisiaj raczej zagra, bo Krychowiak się raczej zmęczy po tym meczu pierwszym. I Benzema, zobaczymy sobie Benzemę, sprawdzimy go. Jeszcze go nie testowałem. Mam nadzieję, że będzie się spisywał dobrze. Żadnych zmian chyba w składzie. A nie, dobra, widzę, że trzeba zmienić pikę. Za... Za Godina. Niech wejdzie, niech Godin wejdzie za pikę. I myślę, że możemy powoli szukać przeciwnika w sezonach online w lidze ósmej. No tak. I tak, Modric staniał ze stu do... ze stu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy, więc oczywiście od razu wykorzystałem tą okazję. Nie wiem, ile on teraz w tym momencie kosztuje, pewnie może jeszcze mniej. Ale nie chcę sprawdzać, bo jeszcze mogę się, mogę się rozczarować trochę. No dobra, szukamy przeciwnika. I jest przeciwnik! Szybko poszło. Stroje Bayernu Monachium. Niech będzie, ja mam stroje Juventusu, ale składu Juventusu nie mam, a czy on ma skład Bayernu? Zobaczmy. Nie, on też składu Bayernu nie ma. To jest połączenie ligi angielskiej z ligą francuską. Taka mała hybrydka, można powiedzieć. Ale dobra, Ramsey wypożyczony. Okej. Eto na ataku. Czy Eto jest teraz niebezpieczny? No nie wiem, trochę mu te statystyki bardzo poszły w dół, więc no nie wiem, jak to będzie. Gramy na Santiago Bernabeu. I Dos Santos wrzuca na Benzemę, Karim Benzema z główki, ależ teraz był blisko Benzema. No cóż, ale się nie udało jednak, no i jeszcze jedna wrzutka, tym razem na Dos Santosa, ale to jest spalony. I Benzema do Dos Santosa, to będzie dobra okazja, Giovanni Dos Santos broni. To nie wiem, kto stoi jak na bramce, e, Migno, Mignolet. Dobrze, będzie jeszcze rzut rożny dla mnie. I Pedro, wrzutka, chyba nic z tego nie będzie dokładnie. Oj, Benzema, dogoń, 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 dobrze jest Benzema. Udało się.
Karim, Karim, Karim Benzema! Mm, mamy piłkę, mamy piłkę, spokojnie, Feghouli. Feghouli, strzał! Nic z tego, jeszcze raz, gol! jeden zero prowadzimy. Ależ teraz trochę szczęścia przy tym było, trochę zamieszania i w ogóle wszystkiego, ale udało się wyjść na prowadzenie w trzydziestej szóstej minucie. I dobre zagranie do Karima Benzemy, Benzema, nic z tego, no. Niech to będzie jeszcze rzut rożny. I Pedro wyrzuca, Karim Benzema, nic z tego. Jest jeszcze Grzegorz Krychowiak, uderza ponad bramką. I zagranie do Dos Santosa do przodu. Utrzymał piłkę Dos Santos, no nie udało się strzelić. Jeszcze Dos Santos złapał kontuzję, ale Karim Benzema ponad bramką. Ajajaj. Benzema do Dos Santosa piętką, Dos Santos, Dos Santos do Benzemy, Benzema, gol, jest dwa zero, Karim Benzema. I jest to jego debiutancka bramka, chyba tak to się mówi, no i świetnie, prowadzimy już wyższym wynikiem, no i teraz powinniśmy to chyba bez problemu już dociągnąć do końca. I dobrze Feghouli do Benzemy, Karim Benzema tym razem wrzuca i Isco. Nie, to nie, nie wiem, to był chyba Pedro albo Isco może, no Isco. Ale to będzie rzut rożny jeszcze dla nas. Pedro będzie wrzucał i nic z tego, ale jest jeszcze Juan Fran. Juan Fran. Juan Fran, strzał, wpada! trzy zero, Juan Fran. Ale jak to? Między nogami i bramkarz nie zorientował się, o co chodzi, ale to chyba został zaliczony jako samobój nawet. I jeszcze Benzema do Dos Santosa, ale no nie zdążył już przerzucić do Pedro, no i to będzie raczej już koniec, panie sędzio. Proszę pana. Gwizdek, nie? No to co, jeszcze bramka dla przeciwnika, może honorowa, a może nie? Juan Fran? Dobrze, Casillas. I wyrzucamy, nawet nie wyrzucamy i kończymy. trzy do zera, trzy punkty są. I jeszcze czas na jeden mecz, gdzie mam nadzieję, że również trzy punkty zdobędziemy. Ale no dobra. Możesz przewinąć? No zaraz będzie się mścił. A nie, dobra, tego nigdy nie można było przewinąć, pamiętam już. Tu chyba trzeba poczekać. Niestety. Dobra. Zawodnik meczu Casillas? Ciekawe, aż tak dużo nie bronił. W sumie to nie wiem, ale dobra. Dostajemy siedemset sześćdziesiąt dziewięć monet i pff, przechodzimy dalej i trzy punkty. Pierwsze trzy punkty w lidze ósmej są nasze. Potrzebujemy osiem punktów, żeby się utrzymać, dwanaście, żeby awansować, a piętnaście, żeby zdobyć mistrzostwo. Oczywiście celujemy w mistrzostwo, bo jakby inaczej.
No i zobaczmy, czy jakieś zmiany w składzie trzeba zrobić. Mm, na pewno trzeba dać kontrakt Juan Fra-, e, czy Godinowi. I to zrobimy, damy mu kontrakcik. Oczywiście masz Godin, piękny kontrakcik. O, i Pepe trzeba zmienić za Varana oczywiście. Krychowiaka, tak jak mówiłem, że będzie go trzeba zmienić, tak więc wpuszczamy Lukę Modricia, zobaczymy, jak się Modric spisze w debiucie, bo Benzema bramkę zdobył, grał naprawdę bardzo dobrze, jestem z niego bardzo zadowolony, więc mam nadzieję, że z Modriciem będzie tak samo. I to chyba tyle, zwłaszcza że Modric był droższy, Modric to jest najdroższy zawodnik w tym składzie mój, więc no do czegoś to zobowiązuje, no nie? Tak więc możemy szukać kolejnego przeciwnika. No i jest przeciwnik z herbem nieznanym mi i strojami również, a ze składem pewnie jakimś super potężnym. No siedemdziesiąt siedem ocena składu. Jest to skład z Ligi Tureckiej. Czyli że herb i stroje pewnie też były z Ligi Tureckiej. Fan Ligi Tureckiej zapewne. Zobaczymy, jak to będzie. Może być trudny. Nie oceniamy przeciwnika po składzie, tak jak nie ocenia się książki po okładce. Feghouli! Gol! Nie ma! Jak on to zrobił? Powiedzcie mi, no niestety. Benzema, Benzema do, do Santosa, do Santos strzela i gol! jeden do zera w trzydziestej szóstej minucie. Prowadzę po bramce do Santosa z asystą Karima Benzemy. Świetnie. O nie, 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 nie i to jest gol! Straszne zamieszanie tam było, ja nie mogłem nic zrobić. Nie, nie kontrolowałem za bardzo tych moich zawodników. No niestety. Wyrównanie. Zapowiada się ostry mecz, no kurde, laguje trochę i takie te reakcje są opóźnione, no niestety. Ale dobra, lecimy po bramkę, albo nie lecimy. I Giovanni dos Santos strzela, w spojenie trafia, niech to. O nie, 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 nie! dwa jeden dla przeciwnika. Niech to. No niedobrze, niedobrze, naprawdę bardzo niedobrze. No idealnie, nie było spalonego Varane trochę zaszwankował w ogóle, tam było złe podanie Godina też. I do Dos Santosa idealna piłka, ale jest to wykorzystał. Już miałem mówić, że tego nie wykorzysta, ale jednak dwa do dwóch. I znowu mamy remis, proszę państwa. Zaci- no zacięty mecz, przeciwnik jest trudny, czyli tak jak mówiłem, nie ocenia się przeciwnika po składzie, bo składu to on mocnego nie miał. I Dos Santos, Dos Santos do Benzemy, Karim Benzema nie ma, nie ma trzy, nie ma trzy. Prosto w bramkarza uderzył Benzema z lewej nogi niestety. No i... I przeszło, ale tu już dalej, nie? Chociaż Benzema jest. Karim, Karim Benzema z lewej nogi, znowu Benzema musiał się uderzyć oczywiście. Bo po co z prawej, bo po co z prawej, tak. Nikt ci nie każe z prawej uderzać, bo prawą masz gorszą. Na pewno. Dobra, nieważne. I co? I nic z tego, no nie przeszło to podanie, dwie minuty doliczone. Teraz przeciwnik będzie miał szansę na y, kontratak.
Trochę laguje, ale dobrze przejął piłkę Juan Fran prawdopodobnie i źle podał. Miał podać do Modricia tu blisko, ale nie, on sobie zagra do Benzemy dalej, bo, bo czas goni i trzeba grać jak najdalej. No i ja myślę, że już nie zdążę przeprowadzić akcji, jeśli to wybronię. Chociaż może. I Dos Santos do Benzemy, jesteśmy już na połowę przeciwnika. Sędzia zagwizdał, dwa do dwóch remis, mamy jeden punkt, niech to. A spokojnie mogłem wyciągnąć trzy, tutaj kilka stuprocentowych sytuacji były, było, które nie zostały po prostu wykorzystane, ale no cóż. No cóż, Modric, jak ocenię Modricia po tym meczu, no grał solidnie w obronie, odbierał te piłki w środku pola przed linią obrony, więc tutaj akurat super. E, miał kilka e, sytuacji w ofensywie, których no niestety sobie nie poradził. Nie, no nie poradził sobie w tych sytuacjach, ale grał dobrze, grał dobrze. Niczym za bardzo się nie wyróżnił w obronie. Grał no solidnie, chociaż może tutaj się właśnie w tej obronie wyróżnił. No nie wiem, ale w ataku też. Chociaż jest pomocnik defensywny, więc nie mogę od niego za dużo wymagać w ataku, więc no wiecie. No dobra, cztery punkty mamy, no niestety nie udało się zdobyć kolejnych trzech, a była na to szansa niestety, ale dobra. Może w kolejnym odcinku wywalczymy już utrzymanie. Tak, da się, da się wywalczyć w kolejnym odcinku już utrzymanie. Yy, nie, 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 tu chciałem wejść. Chciałem wejść w skład i zobaczyć, no Modric ma kontuzję. Ojojej, będzie trzeba trochę pozmieniać, to chwila. Tu za Isco wpuścimy Samiego Khedirę. Za Pedro oczywiście wpuścimy Turana. Turan jest... Turan myślę, że gra znacznie lepiej niż Pedro. Pedro trochę się nie spisuje jednak. I tu wpuścimy Hernandeza. I tyle ze zmian. No jeszcze tego... Co, co ci jest, mi powiedz. Nie widzę, co ci jest. No dobra, użyjmy karty jednorazowej. Noga. Czy mam kartę leczenia nogi? Najlepiej brązową. Ręka... O, nie mam, no, mam złotą nogę. Czy dać ci złotą nogę? Dobra, dam mu złotą nogę. Modric jest dobry, musi grać, więc damy mu złotą kartę nogi. Trochę stracę, ale cóż, dobra. Bez przedłużania już. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o reflinkach, jeśli chcecie mi pomóc w zbieraniu nowego pada, bo ten nie zawsze reaguje tak jak trzeba. Co można było może zobaczyć, nie wiem, czy wam pokażę tę akcję, jak pad nie reagował, czy coś takiego. Dobra, pozdrawiam, cześć.